Więc przyjechaliśmy do Albanii i zaczęliśmy od Tirany, stolicy Albanii. Chociaż nie zostaliśmy tam na dłużej, wzięliśmy od razu samochód, wypożyczyliśmy na 10 dni i będziemy jeździć dookoła kraju. Takie wypożyczenie samochodu kosztuje około 1000 zł za 10 dni, chociaż my wypożyczyliśmy samochód z automatyczną skrzynią biegów, więc jest troszeczkę drożej. I teraz będziemy jeździć dookoła Albanii i zaczynamy od miejscowości Berat, czyli bardzo popularnej turystycznej miejscowości.
Like so far, Albania has reminded me so much about like my hometown and my home place that is like southern Italy. Like the landscapes or like the coffee culture, for example, is really, really similar.
Espresso everywhere.
The espresso love that people have, it's just really cool. I feel like home a bit.
Right, Mediterranean vibe.
The Mediterranean vibes are really strong here. You know, it's cool because the Slavic, there is like the Slavic, the Balkan vibes together.
Yeah. The Balkan vibe with Italian twist.
Exactly, and it's cool. It's like Croatia a bit.
Więc zameldowaliśmy się w hotelu i jest przepięknie. Jesteśmy w centrum Berat. I Luka, pokażesz może, jak wygląda na zewnątrz.
Mamy balkon, na zewnątrz mamy babam.
Prześlicznie, naprawdę. Nie wiedziałam, że będzie tutaj aż tak pięknie. Podobają mi się tutaj też takie akcenty w postaci takich obrusów, takich oto dywanów. Strasznie są przytulne. Później mam taką ścianę. Sufit w ogóle wygląda prześlicznie. Tutaj kolejne takie wycinanki. Bardzo ładnie. No tutaj już taka normalna łazienka.
Grazie. Bellissimo, grazie.
Grazie. Pani nam coś przyniosła.
Ice cream over.
Ice cream, I think.
Więc my śpimy w tej części, jest to dzielnica Mangalem. Tutaj zaraz po drugiej stronie jest dzielnica Gorica, nie jestem pewna, czy się dobrze to wymawia. A jutro idziemy tam na górę. Tam na górę do zamku. Oczywiście bardzo typowy w tym rejonie burek. I do tego espresso i kawa turecka. I taka baklawa <laughs> w supermarkecie.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Jesteśmy na obiedzie z takim widokiem.
Z kotem.
What? I z kotem. <laughs> Właśnie zjedliśmy zupę i teraz mamy następne danie, czyli jagnięcina w jogurcie. I oczywiście typowe winko. Wybraliśmy się na mały trekking i po drodze minęliśmy taką małą cerkiew, która wyglądała jak na opuszczoną, ale którą jakiś pan pilnował. Był bardzo miły, mówił trochę po włosku.
Così. Bravo. Hop. Hop.
Wręczył nam rozmaryn.
Grazie mille.
A teraz idziemy do takiej jednej z najważniejszych atrakcji, czyli zamku i twierdzy. I dzielnica zwie się chyba Kalaja. Kalaja, tak? Okej. Tak, także idziemy. O! Ale widok przepiękny. Ten kościół tutaj przypomina mi bardzo Armenię albo Gruzję. Jest też na wzgórzu.
Wróciliśmy właśnie z najbardziej gościnnego obiadu ever. Ten pan, który nas obsługiwał i był po prostu niesamowity, był taki przyjazny.
Miejsce nazywa się Homemade Food Lily i mieściło się dosłownie w ogródku właściciela, a dokładnie w ruinach jego domu rodzinnego. Miejsc nie było dużo, a pan Lili przyjmuje tylko wieczorem, więc rezerwacja jest konieczna. W środku poczuliśmy się, jakbyśmy przyszli do dobrych znajomych do domu, aniżeli do restauracji. Właściciel jest też bardzo dobry w językach i jak my tam byliśmy, to porozumiewał się biegle z gośćmi po niemiecku, francusku i włosku, a nawet znał dużo słów po polsku. Menu nie było duże, ale bardzo albańskie i domowe. Właściciel zadbał, by każdy dobrze zapoznał się z menu, a jedzonko gotowała dla nas jego żona. Końcowo zostaliśmy zaproszeni na kieliszek albańskiego trunku, czyli raki, również domowej roboty, w sumie tak samo jak wino.
E che sono queste? Mamma mia, che belle queste.
Questi sono dei tempi del comunismo, Luca. È solo per bere raki.
Ok,
Vedi un po' la foto, foglia di vite.
sì.
È solo per bere raki. Nei tempi del comunismo si beveva con queste.
Także bardzo polecam, jak byście w Berat, pójdźcie, odwiedźcie to miejsce, bo naprawdę się opłaca za ten śmiech, za tą zabawę, którą tam dostaniecie, za tą gościnność, za rozmowę. Naprawdę opłaca się. Więc opuściliśmy teraz Berat i zmierzamy samochodem do nadmorskiej miejscowości Dhermi. Ale zanim dotrzemy do tej miejscowości, zatrzymaliśmy się w takim parku archeologicznym. Nazywa się Apollonia, prawda? Tak, Apollonia.
Polonia.
I mamy tutaj dużo takich archeologicznych pozostałości po Grekach. Tak mi się wydaje, po Grekach. No i Luka bardzo, bardzo lubi takie rzeczy. Także zwiedzamy, polecam. Ile kosztowało wejście?
In euros, about €6 per person.
6 euros per person.
So it's a bit expensive for Albanian standards, but I mean, it's worth it because you can really spend your hours. Like technically also one whole day if you're really into it.
Whole day, nie?
It's a big park then.
Więc dotarliśmy do miasteczka Dhermi i to, co różni to miasteczko od innych, to to, że jest ono takie dużo bardziej urocze. Inne to zazwyczaj są takie resorty z takimi dużymi blokami, które zazwyczaj nie są zbyt urokliwe, ale po prostu są blisko morza. A znowu to miasteczko jest bardzo ładne, takie bardzo greckie, przypomina troszkę grecki taki klimat. Ale niestety tutaj jest taka wada, że trzeba chyba jakoś 5 minut jechać z samochodem do morza, także nie jest to przy morzu, ale jest tutaj bardzo ładnie, także myślę, że się opłaca, jeśli macie samochód, to spoko. To jest nasz hotel. Zauważyliśmy, że nie ma tutaj zbyt dużo turystów i ogólnie w ogóle nawet restauracji nie ma za dużo, także idziemy do chyba jednej z niewielu otwartych restauracji w okolicy. Ale ogólnie miasteczko bardzo urocze. Chodzimy już przez jakieś 15 minut i wygląda na to, że żadna restauracja potencjalna nie jest jeszcze otwarta na sezon, bo jest kwiecień. Więc tak 15 minut idziemy i wciąż nic. Dziwne, bo miasteczko ładne. Nie wiem dlaczego dosłownie nic, ani jednej pizzerii, czegokolwiek.
Here we got our bodyguards.
W 30 minutach udało się.
Mamma mia, food, jedzenie. Right now we are on top of the hill here in Dhermi, and there is a really beautiful monastery. It's called St. Mary's Monastery. And I mean, you see all the frescoes are like left. I mean, they're a bit damaged, but like in general, it is so beautiful. But like no one really comes here. We barely see any tourists, and I hope this changes because this village is just great. It has everything. It has the sea, it has lots of culture, lots of beautiful architecture. So Dhermi, I think, may be the best place here in the Albanian Riviera.
Nie spodziewałam się, że film z Albanii zajmie mi tak długo, ale okazuje się, że jest tutaj wiele rzeczy do pokazania. W kolejnej części odwiedzimy jeszcze jedną nadmorską miejscowość, która przypomina bardziej typowy kurort, no i jeszcze inne perełki kraju. Subskrybujcie, by nie przegapić i widzimy się wkrótce.